Cześć, witajcie ponownie. Nowy dzień, nowe wyzwania i nowe gry do przetestowania z PlayStation V R dwa. Yy, tak jak pewnie widzieliście, byłem bardzo zainteresowany na wczorajszym streamie. Byłem bardzo zainteresowany tą grą, którą właśnie widzicie w tle, czyli Runner. Przeglądaliśmy sobie trailery yy, gier z oferty z PlayStation Store i to bardzo przykuło moją uwagę, więc jako że gra jest bardzo niedroga, bo kosztuje sześćdziesiąt dziewięć złotych, postanowiłem ją sprawdzić, tym bardziej, że bardzo mocno przypomina mi, znaczy jest stylizowana na lata dziewięćdziesiąte, osiemdziesiąte i, i te filmy anime, troszeczkę kurczę cyberpunkowe klimaty. Mocno mi przypomina ogólnie klimaty Akirę. Jestem bardzo ciekaw, co sobą reprezentuje. Co ciekawe, kiedy ją kupimy, mamy do pobrania aż trzy aplikacje. Pierwsza to jest ta gra, którą właśnie widzicie w tle, czyli podstawowa wersja. Druga to jest, yy, nazywa się Preamble, czyli preambuła, czyli tak naprawdę jest to tekstowe, tekstowe wprowadzenie w fabułę, do przeklikania właściwie. Nie jestem fanem takich rozwiązań, aczkolwiek doceniam twórców za kreatywne podejście do wprowadzenia, no, coś, dania coś więcej niż tylko jedną, jedną grę. I trzecia aplikacja to jest ścieżka, ścieżka dźwiękowa. Tego jeszcze nie ściągałem, nie sprawdzałem, ale no, dla audiofili pewnie będzie coś ciekawy kąsek do odpalenia sobie na konsoli. Więc, tak jak wspomniałem, gra mocno przy, przyciągnęła moją uwagę, co zresztą widzieliście, jeżeli byliście na wczorajszym streamie. I chciałbym zobaczyć, czy, mam, czy nie zawiedzie moich oczekiwań, bo zapowiada się jako wyjątkowy hołd dla y, takich dziadów jak ja i u ludzi, którzy uwielbiają klimaty właśnie lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych. Zacznijmy sprawdzanie. Odsunę od razu mikrofon, żeby go nie rozwalić przy machaniu rękoma, bo jak widzieliśmy na streamie, tam będzie dużo strzelania w trakcie jazdy, więc gestykulacja będzie bardzo żywiołowa. Mam nadzieję, że tutaj wystarczy, jak sobie podniosę. Myślę, że będzie dobrze słychać, jak mikrofon będzie w tej pozycji. O, okej, myślę, że teraz tak. Założę sobie teraz hełm. Okej. Jesteśmy w grze. Wszystko widać ładnie. Grafika jest y, cel shadingowa, bym powiedział. No, na pewno jest cel shadingowa. Yy, To jest kwestia osobnicza, czy lubicie taką, taki styl graficzny. Mnie tam nie przeszkadza, bardzo odpowiada wręcz, bo wychowałem się na grach pokroju e, chociażby Jet Set Radio, bo chyba, chyba pierwsza taka słynna gra, która wykorzystywała cel shading, z tego co kojarzę. No, muszę kabel z przodu poprowadzić. Się trochę, troszeczkę zaplątałem, a już nie widzę, gdzie jestem. Dobra, pierwsze co mi się rzuca w oczy, to to, że podłoga jest bardzo nisko umiejscowiona.
Przez co jak mam tu wcisnąć ten przycisk, to już go nie sięgam, bo ręka mi e, obija się o moje siedzisko. Na szczęście jest coś takiego w opcjach, że można... Na szczęście w opcjach jest y, opcja, na szczęście w opcjach jest opcja. Możemy sobie zmienić poziom podłogi, czy tam y, kamery bardziej. I możemy sobie go obniżyć i pod, podwyższyć, z czego, z czego skrzętnie skorzystamy. Okej, myślę, że będzie w porządku. To jest menu główne gry w ogóle. Bardzo, bardzo sympatycznie rozwiązane. Controls. Tutaj ciekawe, co sobie teraz robimy. Chyba kolory ustawiamy. Zmienia się coś? Okej. O, dobre, ale fajny motyw. Nie, czerwony musi być. O, zarąbiste. Ustawiamy sobie... Nie no, ktoś to genialnie wymyślił. Tu sobie odcień ustawiamy. O, ale... No dobra, jestem za tym, żeby... Czaderski, mam różowy ten. Ale nie, wiecie co, zrobimy sobie kolory granalizy. O. Tu będzie czerwony. A ten kolor jest... A zrobimy go białego. Cyk. I proszę, mamy... Mamy motor w kolorach granalizy. Bomba. Jak to się zamyka? Tym się, tym się zamyka, dobra. Jak mówię, kurczę, bo nie staram się, żebyście mnie dobrze yy, słyszeli. Nie no, bomba, bardzo mi się to podoba. Winiety, winiety nie używamy. Dobra. Zacznijmy nową grę.
Mina, this is Vice. Do you read?
Skag almost got the drop on me. Streets are crawling with them. Ada! You said we had time!
Crackdown started sooner than we thought.
Słuchajcie, muszę przyciszyć telewizor, bo będę miał pogłos w mikrofonie.
I thought we had at least another twenty-six hours, but since going radio silent, something changed.
What about the others?
Okej.
Farid, Kay, and Zara?
Mam nadzieję, że się nie nagrało zbytnio
Ein?
No word.
z, z podwójnym dźwiękiem.
Bugs are out in full force. That means Cerberus units aren't far behind. I'm getting hits from all over Presidium. They're rounding up anyone running unsanctioned mods.
Okej.
Sarah Intergalactic's hostile takeover has them spooked as shit.
No, co jest?
They're consolidating loose ends.
Atlas already has the surface roads covered. All the exits. She wants toast.
I know you're You're used to dash and trash, but you'll need to handle this one differently.
Myślę, że sobie pominiemy ten.
The drops
Pominiemy sobie wprowadzenie fabularne i zobaczmy po prostu, jak wygląda rozgrywka. Ale ten motyw... Wow.
Welcome to the Shin Heavy Industries Interactive User Manual.
Nie no, super.
Let's take a moment to get familiar with your new configuration. Press forward on the stick to accelerate.
Co mam zrobić?
Press back on the stick to slow down.
A, wow, ale czad.
Press left or right on the stick to steer the bike.
Ale bomba. O, mega mi się podoba.
Collect blue energy tanks to restore shields.
Ale wiecie co, muszę... Eee, game options. Za, za, za ten. Za wysoko to jest jednak. Czyli trzeba będzie po prostu sobie dopasowywać. Eee, trzeba będzie sobie dopasowywać indywidualnie chyba do każdej sceny, coś mi się wydaje. Tak chyba będzie dobrze. Do każdej sceny, jaką będziemy po prostu rozgrywać, żeby było w miarę komfortowo. To jest niestety bolączka wielu gier, moim zdaniem, V R-owych.
Keep an eye on the shield gauge if you want to keep running.
A to shield właśnie podniosłem. To jest bolączka...
Press the L two or R two button to fire the main gun.
Wow. Czad.
Press cross or square button to draw the sidearm from the holster. Press cross or square button to return sidearm to the holster. The sidearm will reload while attached.
Wow, wow, wow.
Draw the sidearm and press the L two or R two button to fire.
Powiem wam, że prosta gierka. Ona w ogóle bardzo nie, niewiele waży, tam około trzy czy cztery giga, słuchajcie, więc to jest śmiech, nie? Obiekty są dosyć proste i nie mają jakichś, nie wiem, jakich rozbudowanych i... No zresztą zobaczcie. A, to można dwo, oboma go... Eee, co, draw the sidearm and press L two to fire, dobra.
Try shooting some of the flashing targets.
Ale czad.
Shoot generator to lower the barrier.
Kurde. Powiem wam, że...
Collect the missiles.
Hold circle or triangle button with
Missiles.
Yy, powiem wam szczerze, że jakiś czuję taki dziwny vibe, kurczę.
sidearm drawn to engage missile seek.
Yy, tylko że bez, bez tego, bez... Yy, hold circle or triangle with side arm down.
Point sidearm at enemy during missile seek to establish missile lock.
Yy,
Release button with lock engaged to launch missile at target.
Collect the grenades.
już, już kończymy. Yy,
Grenade.
Press circle or triangle button with sidearm holstered to access grenades.
kurczę, strasznie wysk...
Grab a grenade by holding the L one or R one button. Release button during throwing motion to lob grenade. Hold cross or square button with the grenade held to shorten fuse time.
Poczekajcie, bo nie mogę się skupić, kurczę, na tym, co chcę powiedzieć. Niech przejdę ten tutorial i będę kontynuował. Dajcie mi tylko sekundkę.
Grenades are magnetic and will stick to targets.
O,
Drive over the rush zone to gain energy. Draw both sidearms to enter rush mode.
o, ale, ale czad. Mamy też bullet time. Nie no, kurde. Podoba mi się ta giera.
Rush mode can be activated whenever the meter is full.
Rush zones will also extend your combo meter. Extend combos for higher scores.
Collect the power-up.
Press the L three or R three button with sidearm stowed to switch that weapon's active power-up.
No, powiem wam, że póki co jest... Naprawdę gra wygląda prosto. W sensie technicznie i tak dalej.
Hold cross or square button with sidearm stowed to activate saber.
Eee, co, co, co? Hold cross button or square button with side down stowed to activate side down.
Sword swipes will deflect or destroy incoming projectiles.
Uuu. Wow.
Approaching Presidium Thoroughfare, one kilometer.
Ale czad.
Coś uderzyłem, nie wiem w co. Cały czas się nagrywa na szczęście, dobra. O, dobra, zaczynamy prawdziwą misję. Dobra, co chciałem powiedzieć. Trochę mi klimatem na początku przypominało to e, ten, no Jezus Maria, e, ten doda- Far Cry, kurde. Jezus Maria, jak nie mogę sobie przypomnieć. Jak nie mogę sobie, Far Cry Blood Dragon, słuchajcie. Ale mi to mega przypomina ten. Ło. Klimatem, kurczę. Znaczy, no to, tam to się działo na wyspie i to było, kurczę, ten, ale ogólnie klimat taki jest z lata osiemdziesiąte. Mega, mega mi się to podoba. Tak. No co jest? Ło. Bardzo sympatyczna gierka, bardzo. Ło. Mega dynamiczna. Strzela się do jakichś żelków śmiesznych, ale kurde daje frajdę zarąbistą, nie? I mieczem, ciach, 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 chodź tutaj. O, kurde, ciężko. O, mamy przyspieszenie.
Capacitor full. Rush mode available.
Zarąbiste. No i do czego mam strzelać teraz? Nie mam do czego strzelać. Rozwalimy cywili. To bez sensu trochę rozwalać cywili. Wow. Ale super. Powiem wam, że mega się można wciągnąć, no mega. Nie słyszałem o tej grze wcześniej, nie wiem, czy ona wyszła też na Oculusa, czy nie. O, granaty.
Grenade.
Mamy jakieś ten, mamy jakieś...
Machine Scatter shot.
Mamy jakieś power-upy.
The following is a special announcement by the Caldera Corporate Protectorate.
O.
Attention.
Goni mnie coś?
Autonomous has been identified as a potential person of interest by the
Nie dla psa. Zaraz sobie weźmiemy zwolnienie czasu. Kurde. Brawo.
Aj, nie złapałem.
Capacitor full. Rush mode available.
O! Masz też zarąbiście. Jak przytrzymasz R jeden na tym, tu, to masz, yy, załączasz celownik laserowy. Zarąbiście. To bardzo ułatwi celowanie.
Auto cannon.
Bardzo ułatwi to celowanie. Bum. Pół, kurde, pół. <laughs>
Attention! You have been charged with failing to comply with corporate directives.
O! Udało się. O, nie mam już ten. Bum. Bum. Zarąbiste. Mega się bawię przy tej grze, nie? Mega, mega.
Auto cannon.
Scatter shot.
Super ta giera jest. Trzeba troszeczkę się przyzwyczaić do sterowania, nie? Granata rzucimy. No mamy do czego? O! Wow!
Energy
Uciekliśmy, kurde, super radiowozowi.
You have been authorized to disable
Auto cannon.
Chodź tu. O. Wybuchłem. Zarąbista giera. Dajcie jeszcze raz spróbuję. Dobra, jeszcze jeden run zrobimy. Może mi się uda przejść ten level. Ale muszę ogarnąć muszę to sterowanie, bo jest dosyć chaotyczne, jak się tak dużo dzieje na tym. Fajne to jest uczucie, to znaczy nie, nie wgniata w fotel niestety.
against the colonial corporate state.
Ale trzeba sobie przyp-, no muszę już, yy, znaczy trzeba ogarnąć sobie to sterowanie, nie? Ale bardzo, no warta, ten, zdecydowanie gra warta swoich pieniędzy, nie? Świetny klimacik jest. Ale już nie pamiętam, jak się odpalało, kurczę, ten drugi tryb broni.
Chyba będę musiał jeszcze raz tutorial sobie zagrać. Ale kurde, tu się tak dużo dzieje, że nie nadążam, nawet nie nadążam z obserwowaniem i to komentowaniem tego. Ja pierdykam. Mega angażująca jest ta gra.
Capacitor full. Rush mode available.
Wow. Dobra, nic mnie nie goni teraz. Więc przejedźmy sobie przez te... No nie ma to tak, technicznie to nie jest imponujące w żadnym wypadku, nie? Ale sam fun z gry, jaki biegnie, jaki płynie, to jest coś, co naprawdę jest warte sprawdzenia przynajmniej. Ja podejrzewam, to tak wygląda, jakby na Oculusa też wyszło, ale nie jestem pewien, bo nie kojarzę tego tytułu zupełnie. Więc, więc się nie wypowiem, czy to się pojawiło na Oculusie, czy nie. Ale wytrzymałe. Zobaczcie, tutaj zwolnienie. Tu można, o nie wiedziałem, można zrzucać takie cud. Bomba. Chodź tu. Jedziemy jeszcze raz. Bardzo dobra, bardzo dobra gra. I nie ma tutaj tej uczucia nudności, uczucia nudności, nie? No w ogóle mi to nie towarzyszy. O, mamy jakiś power up. Kurde, nie złapałem.
Scatter shot.
Okej. No i nie zmieściłem się, cholera jasna. No weź się przeładuj.
Grenades.
Granaty. Tak, tak, zdecydowanie, kurczę, nie żałuję zakupu, nie? Autentycznie. O! Fuck.
Capacitor full. Rush mode available.
Wszystko zależy tutaj od koordynacji, to trzeba się, mocno trzeba się wczuwać. Powiem wam szczerze, komentowanie nie jest, nie idzie zbyt dobrze mi z tym, żeby, kurczę, nadążyć za całą akcją e, na ekranie. O, no właśnie, nawet nie widziałem tego. Dobra, słuchajcie. Mówcie co chcecie, ale ta gra to jest jednak yy, tytuł chyba, nad którym trzeba być skupionym przy grze. Przynajmniej <laughs> ja muszę. Yy, kurde, zdecydowanie... O, przesunę sobie, bo już mogę teraz. Zdecydowanie warto zagrać w to, bo yy, Fajny jest klimat. Fajny jest klimat, fajne jest zgranie. No sterowanie jest trochę skomplikowane i tak nie, nie zapamiętałem wszystkiego, jak tutaj się ogarnia. Ale to nie, nie zraża mnie do gry, nie? Naprawdę jest mega pozytywne zaskoczenie i nie, nie powiem, że to, to nie jest ten poziom, że mnie ta gra rzuciła na kolana pod względem wykonania i, i nie mogę powiedzieć, że to jest też perełka, która deklasuje wszystkie inne i jestem najbardziej zadowolony z niej, aczkolwiek nie żałuję wydanych pieniążków, więc jest okej, nie? Jest, jest naprawdę w porządku. Jeśli podobnie jak ja lubicie takie klimaty lat dziewięćdziesiątych, osiemdziesiątych, to myślę, że śmiało możecie sprawdzić to. Dobra. Ja się biorę za sprawdzenie kolejnej gierki, to zaraz wrzucam na YouTube'a i widzimy się w następnym odcinku. Do następnego, papa.